Przed Wami numer pięć. Zawór Smart dla gospodarstw, które prowadzą uprawy warzywnicze. Inteligentny zawór, możemy go sterować zdalnie, ma wbudowany akumulator, ma też wbudowane kartę SIM. Dodatkowo jest czujnik, który wbijamy w glebę. Możemy tutaj zobaczyć parametry, zawartość fosforu, potasu, azotu w glebie, wartość P H, temperatura i dodatkowe parametry. E, E C, czyli przewodnictwo prądu. Możecie zbudować sieć takich zaworów w swoim gospodarstwie, używając aplikacji Field Fusion. Możecie mieć kontrolę nad tym, czy dany ciąg wodny na przykład nie został przerwany i nie ma spadku ciśnienia. Możecie przełączyć zdalnie sobie swoje działki, swoje ploty, swoje uprawy, zaplanować sobie godziny startu, nawadniania. Głównie będzie wykorzystywany prawdopodobnie w fertygacji. Mamy też tutaj czujnik ciśnienia na powrocie i na zasileniu. Wbudowany panel solarny, wbudowany akumulator, prostota w montażu. Bardzo, bardzo ciekawy produkt.